Dlaczego jeden mały nawyk może zmienić całe Twoje życie? Zauważyłam, że wszystkie nawyki, zarówno te dobre, jak i złe, mają efekt domina. Jedne ciągną cię w górę, inne w dół. I widzę to u ludzi wokół mnie. Ktoś wypije jedno piwo i już sięga po drugie. Potem przychodzi ochota na szota, później papieros, na koniec zamawia Big Maca w środku nocy. Inna osoba codziennie wieczorem otwiera butelkę wina, żeby się wyciszyć, ale rano budzi się zmęczona, bez energii i motywacji. I tak to się kręci. Zły nawyk napędza kolejny. I dokładnie tak samo działa w drugą stronę. Jeśli przez cały dzień piję wodę, czuję się lekko i dobrze, a kiedy dobrze się czuję, chce mi się trenować. Po treningu śpię spokojnie i głęboko, a kiedy dobrze się wyśpię, budzę się z energią, żeby znów zadbać o siebie. To też efekt domina, tylko pozytywny. I choć nie zawsze łatwo się w to wkręcić, wiem, że warto. Bo kiedy wybieram dobre nawyki, odzyskuję kontrolę nad swoim dniem i każdy dzień staje się szansą, żeby poczuć się jeszcze lepiej niż wczoraj. Nazywam się Anna Hryshchenko, od kilku lat pomagam kobietom w zbudowaniu wymarzonej sylwetki i udowadniam, że ten proces może być przyjemny. Dlaczego małe zmiany działają? Bo to one najskuteczniej oszukują system. Nasz mózg boi się nagłych, dużych zmian, ale dobrze radzi sobie z małymi krokami i stopniowym rozwojem. Wielkie plany wyglądają dobrze na papierze. Nowe życie od poniedziałku, dieta bez grama cukru, trening sześć razy w tygodniu, dziesięć tysięcy kroków dziennie, zero scrollowania po dwudziestej. Piękne. Dla naszego mózgu to jak próba wskoczenia na bieżnię ustawioną na najwyższą prędkość. Zamiast ruszyć z miejsca, lądujesz twarzą na ziemię i odechciewa ci się próbować drugi raz. To właśnie małe zmiany mają największą moc. To taki pierwszy klocek domina. Wystarczy lekko go popchnąć, a cała reszta zaczyna się dziać sama. Bez presji, bez rewolucji, po prostu rusza. Zaczyna się od czegoś prostego. Na przykład zamieniasz kolę na wodę. I nagle budzisz się mniej opuchnięta. Czujesz się lżej, więc masz ochotę zjeść coś zdrowszego. Masz więcej energii, więc idziesz na spacer. Po spacerze w głowie robi się spokojniej, zasypiasz szybciej, śpisz lepiej, a rano wstajesz z nową siłą. I to wszystko od jednej małej decyzji. I zanim się obejrzysz, robisz rzeczy, które wcześniej wydawały się dla ludzi z żelazną wolą. Zacznij od szklanki wody przed kawą. To nie banał, to restart systemu operacyjnego Twojego ciała. Badania pokazują, że nawet jeden do dwóch procent spadku nawodnienia wpływa na spadek skupienia, energii, nastroju. Po nocy Twój organizm jest lekko odwodniony, a odwodniony mózg działa jak komputer na pięć procent baterii. Woda z rana to jak kliknięcie odśwież dla układu trawiennego, metabolizmu i koncentracji. I dopiero potem kawa zadziała lepiej. Drugie.
Tylko pięć minut ruchu. Nie potrzebujesz godziny na siłowni, by wprowadzić ciało w tryb działania. pięć minut rozciągania, kilka pającyków lub burpees, szybki spacer po mieszkaniu to jak naciśnięcie przycisku on w całym układzie nerwowym. Każda aktywność fizyczna, nawet krótka, poprawia przepływ krwi do mózgu, zwiększając produkcję dopaminy i serotoniny, hormonów motywacji i przyjemności. Trzecie. Światło stop. Wyloguj się przed snem. Zamiast scrollować do północy, ustal godzinę, po której nie sięgasz po telefon. Dlaczego to działa? Bo światło z ekranu hamuje produkcję melatoniny, hormonu snu. Efekt? Trudności z zaśnięciem, płytki sen i poranne zmęczenie. Zamiana scrolla na rytuał wyciszenia, na przykład ciepły prysznic, książka, spokojna muzyka, może poprawić jakość snu nawet o trzydzieści procent. Czwarte. Porcja warzyw do każdego posiłku albo chociaż jeden zdrowszy wybór. Nie musisz robić rewolucji na talerzu, wystarczy mały zwrot w stronę trochę lepiej. Zamiast chipsów garść orzechów, zamiast białego chleba graham, zamiast makaronu z sosem makaron plus garść warzyw. Dlaczego to działa? Bo twój mózg nie lubi zakazów, ale kocha wybór. Psychologicznie rzecz biorąc, zamiana jednego elementu w posiłku aktywuje w nas coś, co nazywa się efektem potwierdzenia tożsamości. Zaczynasz widzieć siebie jako osoba, która dba o siebie. A wtedy kolejne dobre wybory stają się naturalne. Nie musisz od razu kochać brukselki, ale jeśli dołożysz coś zielonego, chrupiącego, naturalnego do każdego posiłku, nie tylko zjesz zdrowiej, ale też szybciej się nasycisz i mniej będziesz podjadać. To nie dieta, to zmiana kierunku. I właśnie o to chodzi. Piąte. Codzienny check-in, co mi dziś wyszło. Zamiast wspominać sobie, czego dziś nie zrobiłaś, zapytaj, co mi dziś udało. Zaparzyłaś herbatę zamiast sięgnąć po kolę? Wyszłaś na krótki spacer? Super, zapisz to. Neuronauka pokazuje, że zapisywanie nawet drobnych sukcesów wzmacnia połączenie w mózgu związane z poczuciem sprawczości i buduje trwałą motywację. Konsekwencje to codzienne wybieranie siebie, nawet jeśli tylko w jednej małej rzeczy. To właśnie konsekwencja sprawia, że z raz na jakiś czas robi się nawyk, a z nawyku nowa tożsamość. I nagle nie jesteś już osobą, która zaczyna od poniedziałku, tylko kimś, kto już działa codziennie, bez fajerwerków, ale z realnym efektem. Bo efekt domina działa w dwie strony. Możesz zepchnąć jedną dobrą kostkę i uruchomić lawinę pozytywnego ruchu, albo pozwolić, by jedna zła decyzja pociągnęła kolejne. I nim się obejrzysz, jesteś z powrotem w punkcie wyjścia. Konsekwencje to trochę jak podlewanie rośliny. Jednego dnia nie widzisz różnicy, drugiego też nie, ale po tygodniu zaczyna rosnąć. A po miesiącu nagle patrzysz i myślisz, to naprawdę działa, to ja to zrobiłam. Każdy dzień to nowa szansa. Wystarczy, że dziś wybierzesz siebie. Znów i znów I znów. Jeśli masz poczucie, że utknęłaś, że tkwisz w złym ciągu, gdzie jedno zmęczenie prowadzi do niezdrowego wyboru, brak energii do rezygnacji z ruchu, a wyrzuty sumienia do kolejnego wieczoru z telefonem i czekoladą, to nie znaczy, że coś jest z tobą nie tak. To znaczy, że w każdej chwili możesz zmienić kierunek. Wystarczy jeden mikroruch. Jedno dziś wybieram dla siebie trochę lepiej. Zatrzymaj się na moment i zadaj sobie pytanie, co dziś mogę zrobić dla siebie? Choćby małego, co może popchnąć za sobą coś dobrego. To może być woda z rana, pięć minut bez telefonu, spacer do sklepu zamiast auta, cokolwiek, co ruszy pierwszy klocek. Napisz mi w komentarzu, jaki będzie twój pierwszy krok. Chcę Ci kibicować i trzymać za Ciebie kciuki. A jeśli czujesz, że potrzebujesz więcej takich przypomnień, inspiracji i systemu, który Ci w tym pomoże, zasubskrybuj kanał i koniecznie sprawdź moją aplikację dietetyczno-treningową MyGoal. To tam znajdziesz wszystkie narzędzia, które ułatwią Ci codzienność. Bez spiny, bez presji, ale z efektem domina, który działa w dobrą stronę.